Cześć, witam Was w kolejnym, czwartym już filmie z serii Nowości w Notopstryk. Przypominam, że w tych filmach pokazuję nowe rzeczy, które pojawiły się w naszym sklepie oraz ciekawe produkty i akcesoria fotograficzne. Zapraszam do oglądania. W ofercie naszego sklepu znajdziecie już najnowszy obiektyw Olympusa, czyli 12-45 ze stałym światłem 4. Jest to obiektyw serii Pro, więc jest uszczelniany, nie ma co się martwić błotem, śniegiem, deszczem. Tutaj te obiektywy są w stanie znieść naprawdę dużo. Obudowa jest metalowa oraz mamy najwyższą jakość optyczną, zdjęcia są ostre już od pełnego otwarcia przysłony. Obiektyw też dobrze powinien radzić sobie z pracą pod światło, ale to ewentualnie sprawdzimy już w jakimś dłuższym teście. Sam obiektyw przede wszystkim jest niesamowicie mały. Waży tylko 254 gramy, więc również jest lekki i idealnie sprawdzi się jako obiektyw taki podstawowy, na przykład do aparatu EM5 Mark III. W zestawie znajdziemy również osłonę przeciwsłoneczną, dwa dekielki oraz mały materiałowy pokrowiec. Kiedy podłączymy obiektyw do aparatu, okaże się, że taki zestaw jest niesamowicie lekki. Jeśli podróżujemy, chcemy mieć aparat zawsze przy sobie, to taki zestaw świetnie się sprawdzi. Mamy szeroki zakres ogniskowych, stałe światło i zrobimy portret na 45 mm i zrobimy krajobraz na 12 mm. Również sprawdzi się on dobrze podczas filmowania. Autofokus jest szybki, cichy i celny, jak to we wszystkich obiektywach serii Pro od Olympusa. Obiektyw ustawia ostrość już od 12 cm na szerokim kącie oraz od 23 cm na najdłuższej ogniskowej, więc można nim wykonywać bardzo ładne powiększenia. Uzyskam tutaj powiększenie 0,25, więc spokojnie jakieś detale również tym obiektywem możemy fotografować. Ze względu na bardzo małą obudowę tego obiektywu nie ma tutaj tego przesuwanego pierścienia autofocus, manual focus, który znajdziemy chociażby w 12-40 ze światłem 2.8, ale mamy standardowy pierścień do ustawiania ostrości, który chodzi z bardzo przyjemnym oporem. Również pierścień od ogniskowej fajnie bardzo pracuje. Tutaj o jakość wykonania i jakość zdjęć w przypadku tego obiektywu bym się nie martwił. Oczywiście nie jest to jakiś super jasny obiektyw, raczej polecałbym go dla fotografów, którzy robią zdjęcia gdzieś na zewnątrz, w dobrych warunkach albo ze statywu. A w ofercie Olympusa nadal jest 12-40 2.8, który lepiej sprawdzi się w trudniejszych warunkach oświetleniowych. Ten obiektyw przede wszystkim ma być uniwersalny, jak najmniejszy i jak najlżejszy, oferując przy tym dobrą jakość obrazu i myślę, że w tym sprawdzi się świetnie. Obiektyw nie jest też drogi jak na szkło z serii Pro, bo kosztuje 2800 zł. Chciałem Wam przedstawić bardzo ciekawe urządzenie, które umożliwia przekształcenie zdjęć cyfrowych z naszego smartfona na zdjęcia analogowe w postaci standardowych zdjęć, które moglibyśmy zrobić Polaroidem. Jak to wszystko działa? Mamy tutaj urządzenie, na górze mamy taką zabezpieczającą gumową zaślepkę. Ściągamy na nasz smartfon aplikację od firmy Polaroid, wybieramy w tej aplikacji zdjęcie, które chcemy zeskanować, kładziemy nasz smartfon na urządzenie I ono za pomocą wbudowanego obiektywu wyposażonego w autofokus i układu luster soczewek zeskanuje nasze zdjęcie i następnie naświetli papier. Papiery kompatybilne z tym urządzeniem pochodzą z serii E-Type bądź z serii 600. W przypadku tego zestawu takiego rozbudowanego mamy w zestawie jeden wkład czarno-biały i jeden kolorowy. Montujemy je tutaj tak samo jak do Polaroida na dole. Zamykamy urządzenie. Mamy tutaj jeden przycisk, który rozpoczyna skanowanie i jakby wywoływanie zdjęć. Tutaj na górze też są diody, które informują nas o tym, ile jeszcze zdjęć nam we wkładzie pozostało. A z tyłu znajdziemy złącze mikro USB do ładowania urządzenia. Samo urządzenie ma baterię 1100 mAh wbudowaną. Tutaj z tyłu też mamy diody, które informują nas, ile jeszcze prądu w urządzeniu zostało. Z tej strony znajdziemy włącznik. I to tyle. Resztę robimy już przez aplikację. Samo urządzenie jest wykonane z takiego dobrej jakości plastiku. Generalnie jest całkiem ładne. Myślę, że dobrze będzie wyglądać na biurku. No i przede wszystkim umożliwi przetworzenie właśnie zdjęć cyfrowych ze smartfona na ładną, analogową pamiątkę, którą możemy komuś wręczyć. Samo urządzenie kosztuje 700 zł. Myślę, że może być też ciekawym prezentem. W naszym sklepie znajdziecie retro Polaroidy z serii 600. Jak sama nazwa wskazuje, działają one na wkłady 600, zarówno czarno-białe, jak i kolorowe. I są to aparaty, które zostały odnowione przez firmę Polaroid. Więc są to prawdziwe, stare aparaty, które zostały po prostu odświeżone, pokryte nową farbą. Mogą nosić jakieś nieduże ślady użytkowania, ale akurat ta sztuka, którą ja tutaj oglądam, wygląda praktycznie jak nowa. Jest to model z serii MTV, czyli mamy pomalowany w takie ciekawe kolory. Tutaj z przodu znajdziemy też logo MTV. Myślę, że jest to bardzo ciekawy prezent, ładna rzecz, która nie tylko da nam fajne pamiątkowe zdjęcia, ale też świetnie będzie wyglądać w naszym domu, na biurku. Może też być to ciekawy prezent dla kogoś, żeby zainteresować go fotografią. Urządzenie jest niesamowicie proste w obsłudze. Jedyne, co musimy zrobić, to wkładamy na dole wkład z naszymi zdjęciami, zamykamy. Tutaj z tyłu mamy wizjer. Z przodu mamy jeden guzik, którym sterujemy sobie jaśniej, ciemniej bądź neutralnie, zależnie od tego, jakie warunki mamy. I to tyle. Mamy tutaj spust migawki, wykonujemy zdjęcie, lampa uruchomi się automatycznie. Na górze też znajdziemy tutaj taką diodę, która informuje nas o tym, że aparat jest gotowy do pracy, oraz takie okienko, w którym będziemy widzieć, ile nam wkładów jeszcze pozostało. Obiektyw ma stałą przysłonę, jest to bardzo prosta konstrukcja. Aparat nie jest wyposażony w baterie, baterie są wmontowane jakby we wkłady i z wkładów jest czerpana energia chociażby do wyzwolenia lampy błyskowej. Sam aparat kosztuje 600 zł i występuje w różnych wersjach kolorystycznych.
Do naszego sklepu powróciły bardzo wysokiej jakości produkty od marki ThinkTank. I dzisiaj chciałem Wam pokazać plecak. Jest to model Retrospective 15, czyli plecak ma 15 litrów oraz jeszcze dodatkowe 5 litrów w przedniej kieszeni, które możemy wykorzystać. Sam plecak nie jest lekki, waży 1,8 kg, ale jest bardzo wysokiej jakości. Mamy bardzo solidny, taki płócienny materiał. Przypomina trochę takie oldschoolowe plecaki kostki, które kiedyś nosiło się do szkoły. Na samym plecaku mamy główną klapę i dostęp do naszego sprzętu możemy mieć albo od góry, albo od tyłu. Jeśli do sprzętu dostaniemy się od tyłu, mamy duży zamek i tutaj mnóstwo przegródek. Oczywiście wszystkie te przegródki można dowolnie sobie ułożyć, ale można też całkowicie je wymontować i wtedy mamy zwykły plecak do użytku na co dzień. W środku znajdziemy też troki, które umożliwiają zamontowanie statywu do tego plecaka. Można to zrobić na dwa sposoby. Po pierwsze, można go zamocować tutaj od boku. Jest tu specjalna kieszeń jeszcze dodatkowo zabezpieczona takim metalowym hakiem. Kiedy ją rozwiniemy, możemy tutaj schować na przykład butelkę z wodą albo właśnie zamocować statyw i wtedy tutaj na górze mocujemy sobie troki i zabezpieczamy go dodatkowo. Również statyw można mocować tutaj z przodu plecaka. Są specjalne pętelki i również za pomocą tych troków można statyw tutaj zamontować. W środku znajdziemy też pokrowiec przeciwdeszczowy, przez to, że plecak jest wykonany z takiego płótna, no to nie jest on wodoodporny. Kiedy pada, należy założyć na niego pokrowiec. Co mi się podoba, to tutaj od góry jest taka przegródka, jeszcze pokażę Wam to lepiej na przebitkach, którą możemy odgrodzić górną część plecaka od dolnej, więc jeśli mamy jakieś drobne rzeczy, które chcemy też ze sobą zabrać, oprócz sprzętu fotograficznego, no to odgradzamy sobie to tutaj i mamy jeszcze na górze dodatkową przestrzeń. Tutaj w tej górnej części znajdziemy również miejsce na 15-calowego laptopa. Mamy do dyspozycji też drugą kieszeń, która znajduje się tutaj z przodu. Tutaj w środku znajdziemy też trochę mniejszych kieszonek oraz jedną kieszeń zapinaną na zamek, więc dużo jeszcze jakichś dodatkowych akcesorii, rzeczy możemy sobie tutaj zabrać. Plecak wyposażony jest w duże, wygodne, takie miękkie szelki. Mamy pas piersiowy oraz pas biodrowy, ale kiedy nie chcemy używać pasa biodrowego, można go w prosty sposób tutaj zdemontować. Plecak nie jest tani, kosztuje 1000 zł, ale płacimy tutaj za najwyższą jakość wykonania, za świetne materiały, bo zarówno te płótno jest dobrej jakości, klamry są metalowe, są też elementy wykonane ze skóry, więc jest to taki już plecak, powiedzmy, premium, który również z wyglądu jest dosyć elegancki i można go zabrać na jakąś taką bardziej poważną sesję. Też podoba mi się ta modułowość, że można dowolnie sobie ustawić sprzęt albo całkowicie wymontować przegródki i mieć zwykły plecak na co dzień. Plecak występuje w kolorze czarnym i takim szaro-zielonym.
W ofercie naszego sklepu znajdziecie szeroki wybór papierów fotograficznych od marki PermaJet. Są to papiery służące do wydruku cyfrowego. Marka PermaJet oferuje wysokiej jakości produkty. Jeśli macie drukarkę, drukujecie zdjęcia, to jak najbardziej warto u nas takie papiery sobie kupić. Papiery występują w kilku seriach. Jest seria Digital Photo. Są to takie klasyczne papiery fotograficzne z mikroporowatą powierzchnią. Jest też seria Fine Art, już taka trochę jakby wyższa jakościowo. Są to papiery bezkwasowe z gładką albo porowatą strukturą. Papiery występują też w wersji double-sided, czyli są dwustronne, świetne na przykład do robienia fotoksiążek. W ofercie mamy też płótna, które służą do takich bardzo wysokiej jakości wydruków, na przykład kiedy chcemy zrobić wystawę albo powiesić sobie gdzieś zdjęcie lub sprzedawać nasze zdjęcia, no to wtedy na takim płótnie można je sobie wydrukować. Oczywiście papiery występują w bardzo wielu różnych formatach, gramaturach, no i rodzajach. Jeśli nie wiecie, na jaki papier się zdecydować, to bardzo fajnym rozwiązaniem są takie test paki. Jest to po prostu zestaw kilku różnych rodzajów papierów. W tym przypadku mamy na przykład 9 rodzajów papierów, po 3 kartki z każdego rodzaju, więc możemy sobie kupić taki zestaw, wykonać ileś różnych prób i zdecydować się, który papier jest dla nas najlepszy. Nie ma też problemu, żebyście dostali u nas w sklepie taki próbnik. Tutaj mamy kilka rodzajów papierów, więc można sobie też w ten sposób dobrać papier najlepszy do naszej fotografii. Nie będę Wam tutaj podawał cen, no bo ceny są bardzo zróżnicowane zależnie od gramatury, rodzaju papieru i ilości zdjęć w pudełku, więc to już sprawdźcie na naszej stronie, tam znajdziecie też więcej szczegółów odnośnie konkretnych rodzajów papieru. Zapraszam do sprawdzenia oferty PermaJet. Mam tutaj mały i lekki plecak od marki ThinkTank. Jest to model Urbanaccess Sling 10. Ma 10 litrów i to, co go wyróżnia, to to, że jest to plecak noszony na jedno ramię. Mamy z tyłu jedną dużą, taką wygodną szelkę i możemy go nosić zarówno na lewym, jak i na prawym ramieniu. Wystarczy tutaj na dole odpiąć rzepa i przełożyć sobie pasek na drugą stronę. Jest on tutaj też zabezpieczony, nie będzie nam gdzieś tam latał. Dostęp do sprzętu fotograficznego mamy z dwóch stron. Odpinamy tutaj dużą kieszeń i mamy, jak widać, w środku trzy przegródki, jeszcze z dodatkowymi takimi przegródkami w środku. I możemy tu spokojnie zmieścić jakiegoś bezlusterkowca, dwa obiektywy albo lustrzankę. Nie ma z tym żadnego problemu. Przez to, że są noszone na jedno ramię, to szybko można sobie plecak przerzucać i wyciągać sprzęt zarówno z tej, jak i z tej strony, bo te kieszenie z dwóch stron są dokładnie takie same. Na tej kieszeni dużej mam jeszcze małą, mniejszą kieszeń, w której znajdziemy kilka drobnych przegródek. Mamy na przykład taką przegródkę na kartę pamięci i tak samo z drugiej strony, więc tutaj te jakieś mniejsze akcesoria też będzie można bez problemu ze sobą zabrać.
Dodatkowo z tyłu znajdziemy tutaj przestrzeń na tablet lub jakiś bardzo mały laptop. Z tyłu mamy tutaj taki miękki, wygodny materiał, a na dole mamy miejsce na pokrowiec przeciwdeszczowy, no bo ten materiał, mimo że jest taki przyjemny i dobrze wykonany, no to nie jest wodoodporny, więc kiedy pada, to zakładamy pokrowiec przeciwdeszczowy, który jest w zestawie. Kolejna ciekawa rzecz w tym plecaku to dostęp tutaj do przedniej kieszeni. Mamy taki klips, który jest bardzo ciekawie zaprojektowany, bo wystarczy go kliknąć i on się momentalnie otwiera. Ale jak widzicie, bardzo prosto się zamyka, bo ma tutaj wbudowany magnes. Ja pierwszy raz widzę tak wygodne i szybkie rozwiązanie, wystarczy przyłożyć. Jak widzicie, trzyma się dobrze, samo się nie odepnie, trzeba tutaj kliknąć na środku, a kiedy chcemy go zamknąć, tylko przykładamy i on się zamyka praktycznie sam. Więc jest to bardzo fajnie zaprojektowane. Kiedy odepniemy tą klapę, mamy taką dużą kieszeń na jakieś akcesoria oraz miejsce na wizytówkę, ale tą kieszeń na dodatkowe rzeczy też można wykorzystać jako przestrzeń na statyw. Wtedy tą klapę na górze tutaj sobie chowamy do środka, mamy tą kieszeń na wierzchu i za pomocą troka dołączonego w zestawie, mocowanego tutaj do tych dwóch pętelek po bokach, możemy sobie tutaj zamontować statyw i jeszcze dodatkowo go zabezpieczyć. Plecak ma też z tyłu pas biodrowy, który można szybko zdemontować. Jest on tutaj na takie klipsy przymocowany. Jeśli go nie chcemy, to po prostu go odpinamy. Plecak nie jest drogi, kosztuje 380 zł, co jak za tą jakość wykonania zarówno materiału, jak i zamków jest, myślę, dobrą ceną. Jeśli szukacie małego, lekkiego, wygodnego plecaka z szybkim dostępem do sprzętu, to warto zwrócić uwagę na ten model. Jeszcze jest mniejsza wersja 8-litrowa. Już Wam pokazuję, jak ona wygląda. Jest ona już taka naprawdę mała, więc jeśli macie jeszcze mniejszy zestaw fotograficzny, to możecie też wybrać wersję 8-litrową. Na dzisiaj to już wszystko. Tradycyjnie, jeśli chcecie, żebyśmy któryś z tych produktów sprawdzili bardziej, zrobili o nim jakąś osobną, dłuższą recenzję, to dajcie nam znać w komentarzach pod tym filmem. Jeśli Wam się podobało, to zasubskrybujcie nasz kanał i widzimy się niedługo w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Cześć!